Dzień dobry.
Hej widzowie, dzisiaj zagramy sobie z Kacprem i z Wiktorem. Gdzie ty, Wiktor?
Ej, gra mu się ładuje dopiero.
O, widzicie, tu jest Wiktor. No i musimy czekać, kiedy murder znajdzie ten. No to widzimy się, gdy...
Kogo? Ten se tańczy. Po co to jest morderca cały czas stoi?
Widzimy się... Widzowie, widzimy się, gdy już będzie po prostu koniec gry. Już jesteśmy, widzowie. Już właśnie wszyscy się biorą.
Ja ci zrobimy serwa?
No już?
Nie.
O, widzicie, już. No i gdzie, Wiktor, ty jesteś? O, tu, elo. No i mam właśnie takiego peta pięknego i takiego peta, którego wylosowałem pierwszy raz.
Wiktor, daj ci zaproszenie.
Kto?
Bo za dużo ludzi. Nie no, chyba Wiktor ma za dużo ludzi w znaj.
<laughs> 200 ma.
Szkoda, że ci nie dam zaproszenia.
<laughs>
Ej, gościu.
Zostawcie łapeczkę w górę i subika.
Niewinna jestem.
Kim jesteście?
Ja jestem inocentem, ale ja mam po polsku na imię piszę niewinna.
Ja już tam.
Jak jestem inocentem, piszę mi niewinna.
<laughs> Boże, ja jestem też inocentem, bo zawsze jestem inocentem. O Boże, szeryf!
Gdzie?
No szeryf, jestem... O Boże!
Zabij mnie, Murder.
To mi morderca jest!
Poldery, co to jest?
No kurde.
Mgłaj umarłeś?
Ale farta miałem.
Nie.
Prawie we mnie trafił.
Nie umarliście, okej. Ja ciebie obserwuję.
No to wychodźmy.
Jest!
O kurde, ale trafił.
<laughs> Widzowie, ale się fajnie gra.
Cicho bądź.
<laughs> Co ty tam zrobiłeś? Cicho bądź. Czego on śmieszne minki napisał? Ja mu też odpiszę.
Bo ja jestem na odcinku.
<laughs> Tego widzowie nie ma. Nie widzicie tego jak coś. Nie widzicie tego, widzowie. Nie widzicie tego, widzowie, co napisałam na czatach. Nie widzicie. <laughs>
Ej, wiecie co? Ja się idę spać do szafy.
Ja innocent.
O, ten.
Ja innocenta, wy?
Wiktor się zrespiłeś. To ty się w kinie zrespiłeś.
Mhm.
Siema.
Ej, ja innocenta, wy? O Boże, Mulder mnie zabił.
Jestem Polakiem.
Mulder mnie zabił.
A wiecie co? Ja jestem teraz w szafie, sobie siedzę.
Ja cię widzę, Kacper. Ty nie siedzisz w żadnej szafie.
Siema.
Uważajcie na Muldera!
No siedzę.
Bo ja wiem, to Mulder.
Murder chyba idzie chyba.
Bo mnie zabił Mulder.
A będziesz nam mówić, kto jest murderem, jak wygląda?
No, bardzo pięknie wygląda.
I zabili mnie.
Jezu, Jezu, Jezu! Jakiego miała właza?
Ja ciągle w kinie byłem.
Wiktor, Wiktor, uciekaj z kina, uciekaj, bo on idzie morderca do ciebie.
Uciekłem z kina.
Bo ja, o jest w kinie właśnie i szuka, przeszukuje wszystkie zakamarki.
<laughs>
Bo i wychodzi teraz z kina.
O nie,
Widzowie, a wiecie, że ja dzisiaj idę na basen?
aha.
Co?
No ale
A mama może Mikołaj włącza?
przecież Adrian mnie może wziąć na basen na później, bo my jedziemy taksi.
Nie no, my wczoraj, a dzisiaj idziemy na trzy mamy.
Zabij mnie!
Wiedziałem.
Czym jedziecie?
Co?
A was tam zabił?
Taksi.
Ty od kilku miesięcy nie grasz Murder Mystery 2.
A jechał...
Ja to bardzo długo, ja to kilka miesięcy gram Murder Mystery 2 i dobiłem to 100 level.
Ej, a...
Mikołaj jeszcze nie.
Jechał ktoś taksi kiedyś?
Nie, nie.
Ja dopiero drugi raz będę jechał.
Ja nie jechałem. Ja nie jechałem taksi.
Ja drugi raz dopiero będę jechał.
Nigdy.
Ja nie znoszę taksi.
1 kontra 1 chcesz? Tu jest szeryf.
Mikołaj, nadal nagrywasz?
No, Wiktor, czego takie głupie pytanie zadajesz?
O, ale mi wygodnie.
<laughs> Ja.
Ale mi wygodnie w tej szafie.
Dobra, wyłączam nagrywanie. Pyk, wyłączyłem.
I wrzuć to.
No ale nie chce mi się tego zrobić. <laughs> Dałeś się nabrać.
Nagrywasz?
No? No dobra.
O Boże, tutaj. Jezus Maria. Widzowie, widzimy się, gdy się ubiorę. Ej, widzowie, już jestem.
On chyba skipnął.
Widzowie, patrzcie, tu jest Wiktor i Kacper. I patrzcie, Wiktor i Kacper nie ma takiego czegoś. Co ja gadam w ogóle?
No nie musimy mieć.
Nie musimy, bo to bardzo mało kosztuje.
A wiecie, że... <laughs> Ja innocent.
Ja morderca.
Ej, to mnie nie zabijaj.
O, loda
Zrobimy...
No to nie wiem, z kim zrobić 1 w 1.
sobie kupiłem. Loda sobie kupiłem.
Ze mną.
A co, Wiktor, kupiłeś?
Loda, loda.
A loda skupiłeś.
Loda sobie.
Ale mogę zaraz z Wiktorem, bo z Wiktorem dawno nie grałem.
Ja jestem
Nie.
murderem. Murder. Pokażę wam. Murder.
Ja też jestem, ja jestem szeryfem.
Pokaż.
Patrz, jestem szeryfem, bo słomki zabijają.
Ha, zabiję kolejną osobę.
O Wiktor, czego zabiłeś kogoś?
Zabiję cię.
O, patrz, zabiłeś go i zabiłeś go. Ja chodzę za ciałami.
Lepiej zagrajmy na prawdziwego.
Kto rzuca? O, nie.
Mikołaj, odejdź! Jak on to zrobił?
<laughs>
To jest najlepsza osoba na serwerze w ogóle.
Kurde.
Ale z daleka!
Wygraliśmy to.
Ale z daleka bardzo rzucałem, z daleka.
Widzowie. A ja kiedyś, a wiecie, że ja kiedyś z bardzo daleka trafiłem Kamila.
A murder...
A wiecie, że gdy ktoś we mnie chciał trafić z murem i czytaję to i ja tego uniknąłem?
Ja też, gdy ktoś we mnie strzelał, to ja podskoczyłem i uniknąłem tego.
A ktoś chciał we mnie strzelić, a ja po prostu sobie tak poszłem, byłem, nie strzelił we mnie i później ja umarłem.
Boże. A kiedy ja będę, widzowie, murderem? Ciekawe ja, kiedy będę.
Ja na początku zawsze jestem innocentem.
Ja będę innocentem.
No bo zawsze, bo ja kiedyś na początku byłem szeryfem.
Ja innocent.
Ja też innocent.
Ja też innocent.
<laughs> Jak wszyscy tak śmiesznie wyglądają.
Innocent?
Wiktor mnie tu nie znajdzie.
A jak się robi serwery w Minecrafcie swoje?
Wejdź ciężarówki.
Wiktor mnie tu nie znajdzie.
Ale szkoda, że nie macie komputera, to bym wam dał ID do mojego serwera.
Dobrze, że Wiktor nie ma, że Wiktor nie wie, gdzie ja jestem.
A ja wiem, gdzie jesteś.
Dobrze, że nikt nie wie, gdzie ja jestem.
Gdzie?
A kto jest moim idejem?
Ja cię widzę, Kacper. <laughs>
Dobrze, że nikt mnie nie widzi.
Nie ma.
Ja cię widziałem, Kacper. Ja cię też widzę teraz.
Nie widzę?
Widzę cię. <laughs>
Kto mnie widzi?
Ja widzę Kacpra. <laughs>
A nikt mnie nie widzi. Spoko.
Ale ja widzę Kacpra.
A ja cię nie widzę, bo nie wiem, gdzie jesteś.
A ja cię, Kacper, widzę.
A my Wiktora nie widzimy, bo Wiktor chyba wygra w chowanego.
<laughs>
Bawimy się w chowanego.
Kacper liczy.
A ja w ogóle nie liczyłem. O nie, tu nie ma.
A kiedy Mulder nas znajdzie?
Gdzie Wiktor?
<laughs> Nie powiem tego, co chciałem.
Przyjedzie.
Gdzie?
Przyjdzie.
Grzędzie?
Będzie?
Przyjedzie.
<laughs>
Ja myślałam, że wpierdziel.
Ja myślałam, że w grzędzie.
A ja myślałam, że wpierdziel. Ja usłyszałam, że wpierdziel.
<laughs>
Ja usłyszałam, że wpierdziel.
A ja w grzędzie, Mulder mnie zabił.
Kura siedzi na grzędzie.
Ej, powiem wam coś śmiesznego. Patrzcie, ja się śmiałem, a za mną Mulder chodził.
Kurczę go. Gdzie?
Dostałem tylko ja i... A dostałem tylko ja i mój dej?
Nie.
Nie. Inne osoby też są. Ja jeszcze żyję.
Ja też jeszcze żyję.
Ja nie, bo Mulder za mną. Ja się śmiałam, a Mulder za mną chodził. I Mulder goni Kacpra. <laughs> Wiktor, ty się tu skryłeś. Kacper, to...
Please, murder, nie zabijaj mnie, please, no. Piszę ludzie, bo to jest nic. 2, 3, ej.
Kto to hej gada?
Wygrałem!
Nic, musiałam siku.
Jak wy wygraliście? Nie da się wygrać.
Jeszcze raz, jeszcze raz to chcę. A ja chciałam tamtą. O, pani USA, super!
Blisko mi zostało do 16 levelu.
A mi blisko zostało do pięknego levelu.
O, chodźcie do mojej mapy.
Nie, ja chcę tu, bo to jest fajna.
Dobra.
Ale to są eksperymenty.
A ja też lubię eksperymenty.
Basen mieć pełno ludzi, tego nie budzi mnie.
Kacper cicho, bo tu Szybson wjeżdża AA i Kacper cicho, bądź, bo nie chcę cię słuchać.
USA laser i czerwone głupki. Po co ci może łez, zostaw tyle smutki. Jestem innocent, to E, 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 wiej
Ja
Kim jesteście?
mieć pełno ludzi, nic z tego nie budzi mnie.
murder.
Jak
Kim jesteście?
Ja murder.
laser i czerwone głupki.
Kacper, nie drzyj się tak.
Ja się nie drżę.
To jest wszystkim.
Ja murder.
Tak jak chciałem. To nie zabijaj!
Ja mój
Dobra, pokażę wam. <laughs> Nie zabijaj mnie. Ja cię kręcę.
Tak jak chciałem, to mam wymarzone.
Zabij Kacpra.
Ja jestem WF do każdej polskiej szkole.
Widzowie, kończymy już to, bo Kacper się drze.
I bez Mikołaj Kapiperka.
Do widzenia.